Witam moich rodaków. Odpowiadam na apel prezesa partii Polska Jest Jedna, pana Rafała Piecha, o nagrywanie filmów przez ludzi, którzy popierają partię Polska Jest Jedna, ponieważ partia Polska Jest Jedna jest blokowana wszędzie w mediach, więc po obejrzeniu takiego krótkiego filmiku zachęcającego do popierania partii Polska Jest Jedna, e, postanowiłem wypowiedzieć się na ten temat. No ja już trochę przeżyłem w ojczyźnie, prawda, trochę już w przeszłości też głosowałem. Jestem katolikiem, narodowcem można powiedzieć. Reprezentuję opcję katolicko-narodową i w przeszłości głosowałem też na partię katolicko-narodową i obecnie też w tych wyborach będę popierał i oddam głos na partię Polska Jest Jedna. A dlaczegoż tak? No dlatego, że Partia Polska Jest Jedna ma bardzo dobry program, który chce ratować polskie przedsiębiorstwa, polskie bogactwa naturalne i dobry program dla Polaków. Polak przede wszystkim. Popierać inne narody można w miarę swoich możliwości, bez przesady. Dlatego oddam głos na partię Polska Jest Jedna, ponieważ jest to w tej chwili partia o dobrym programie gospodarczym, która y, będzie reprezentować Polaków. I program jest oparty na wartościach. To jest Bóg, rodzina i ojczyzna. To są wartości y, nasze, polskie, od wieków. Szczęść Boże wszystkim Polakom i Polsce.